Witajcie. Niedawno na kanale Uwaga Naukowy Bełkot odbył się stream charytatywny zbierający na wośp, gdzie omawiana była książka Jerzego Zięby. I między innymi jedną z atrakcji tego livestreama był fragment, w którym odtwarzano nagranie, jak to Kasia Gandor omawia fragment tej książki o witaminie A i dziwiło ją to, że nie była w stanie znaleźć w internecie żadnej informacji na potwierdzenie tego, co Zięba w tej książce na temat Gwatemali twierdził. I tak się składa, że akurat ja mam pojęcie, o co chodziło. I no cóż, po raz kolejny omówmy sobie błąd post hoc ergo propter hoc, tym razem w wykonaniu Jerzego Zięby. I przy okazji ten film mógłby należeć też do serii To nie jest BookTube, bo ponownie będziemy polecać sobie jedną książkę, którą już raz polecałem na tym kanale, no ale nie moja wina, że akurat do tego, co tam było napisane, nawiązuje między innymi ten argument. Ale zanim przejdziemy do mięska i zanim puszczę wam w ogóle jeszcze fragment z Kasi, no bo musicie mieć kontekst, no to chciałbym bardzo mocno pochwalić to, co się wydarzyło na Naukowym Bełkocie, no bo wośp to jest coś, czemu no w pewnym stopniu zawdzięczam życie, a przynajmniej komfort tego życia, bo gdyby nie Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy i pieniądze, które zbierali, no zapewne dzisiaj byłbym osobą niewidomą. Bo jak zapewne wiecie, a jeżeli nie wiecie, no to link wyskakuje w karcie, w dzieciństwie wykryto u mnie nowotwór w mózgu, który uszkadzał moje nerwy wzrokowe i dzięki temu, że właśnie go wykryto, zastosowano odpowiednie leczenie, on się dalej nie rozwijał i uszkodzenie nerwów wzrokowych zatrzymało się na takim etapie, na jakim się zatrzymało. No nie widzę tak, jak widziałbym, gdyby te nerwy były zdrowe, ale mimo wszystko jeszcze widzę. A tylko dzięki temu, że Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy na jednym z pierwszych swoich finałów kupiła rezonans magnetyczny dla Centrum Zdrowia Dziecka, ten nowotwór został wykryty. Gdyby nie to, zapewne nie wiedziano by, co mi jest i leczenie nie byłoby wystarczająco szybkie i skuteczne. Dlatego nigdy nie przestanę być wdzięczny Jurkowi Owsiakowi i jego organizacji i jeżeli kiedyś będę miał, może za rok na następnym finale, już takie zasięgi, żeby samodzielnie założyć taką zbiórkę, taką skarbonkę i prowadzić takiego live streama, no to zdecydowanie skorzystam. Bo jest to coś, co naprawdę warto wspierać, zwłaszcza że w tym roku był temat zbiórki bardzo bliski mojemu sercu, no bo zbierano właśnie na okulistykę. Ale przejdźmy do mięska i puśćmy ten fragment z Kasi, który chciałem właśnie dzisiaj skomentować.
Teraz mamy coś intrygującego. Nie tak dawno, kiedy dokładnie? Kiedy w ramach pomocy międzynarodowej dostarczono do Gwatemali bardzo duże ilości odtłuszczonego mleka w proszku. Jakie ilości? Wiele osób oślepło. Mleko zawiera dużo białka i jako odtłuszczone jest prawie całkiem pozbawione tłuszczu, jak nazwa sama wskazuje. Efekty były tragiczne. I ja mówię w tym momencie, jak to przeczytałam, no nie. Masowe ślepnięcie ludzi w Gwatemali po wypiciu mleka to musiała być afera. I dosłownie spędziłam 15 minut w Google, upadlając się, wpisując w Google hasła typu vision loss in Guatemala after non-fat milk. I niestety nie udało mi się znaleźć żadnej informacji, która by się odnosiła do incydentu masowego tracenia wzroku przez ludzi po piciu mleka odtłuszczonego w Gwatemali. Ja nie wiem. Ej, psin! Jakie są źródła tej informacji? Gdzie dokładnie ci ludzie stracili wzrok? Ile ich było? W jakim to było roku? Dlaczego, czy nikt nie sprawdził tego mleka? Czy zostało wszczęte jakieś dochodzenie w tej sprawie? O co chodzi? Dlaczego to nie była ogromna afera? Dlaczego ja nic o niej nie umiem znaleźć? Niestety pan Jerzy tutaj nie podaje źródła tej informacji, więc może jeśli wy coś wiecie, to ja się bardzo chętnie dowiem o incydencie masowej utraty wzroku w Gwatemali wskutek picia mleka w proszku odtłuszczonego.
I tak się składa, Kasiu, że właśnie ja wiem, co tu się wydarzyło, ale po kolei, bo tu się naprawdę dużo dzieje. Ale no przede wszystkim dzieje się tutaj błąd, który zaznaczyłem już na samym początku. Błąd post hoc ergo propter hoc, czyli w dosłownym tłumaczeniu z łaciny po czymś, więc w wyniku czegoś. I to w najlepszej możliwej, bo szurskiej wersji, zakrawającej o teorię spiskową. Mówisz, Kasiu, że poświęciłaś czas na znalezienie epidemii ślepoty na skutek picia mleka w proszku odtłuszczonego. Tylko że tak nie było. Nastąpiły dwa wydarzenia. Nastąpiła pomoc humanitarna dla Gwatemali zawierająca m.in. mleko w proszku. Dlaczego akurat mleko i dlaczego akurat w proszku? O tym za chwilę. No i w podobnym czasie można też zaobserwować duży wzrost zachorowań na zaćmę w tym kraju i utraty wzroku z tego tytułu. Tylko że to nie było tak, że na skutek tego picia mleka powstały te choroby oczu, które spowodowały tą ślepotę. To było po prostu synchronizowane w czasie. A według pana Jerzego, skoro jedno nastąpiło po drugim, znaczy, że jedno spowodowało to drugie. Tyle, że zupełnie tak nie było.
Zarówno jedno, jak i drugie, czyli konieczność pomocy humanitarnej dla Gwatemali oraz epidemię utraty wzroku, spowodował trzeci czynnik, który nastąpił przed tymi dwoma. O nim, choć w kontekście nie Gwatemali, a Boliwii, pisze w swojej książce B. Wilson. Książkę omawiałem w tym filmie, serdecznie polecam ją również dzisiaj. Nie zdezaktualizowała się ani trochę, a może nawet zyskała jeszcze na aktualności. W każdym razie Gwatemalczycy, tak jak i Boliwijczycy, z powodu zapotrzebowania na pewne monokultury rolnicze na eksport, przestawili swoje przydomowe ogródki, w których mieli zróżnicowane warzywa, zawierające wiele witamin i makroskładników, na hodowlę na przykład komosy ryżowej na eksport i zaczęli jeść bardzo słabo, bardzo niezdrowo. W ich diecie zabrakło warzyw strączkowych, które stanowiły ich główne źródło wapnia. Stąd to zapotrzebowanie na mleko, które pomoc humanitarna musiała podesłać. No bo kraj zamiast się wzbogacić na tym eksporcie, się okazuje jeszcze bardziej zbiedniał, a właściwie pewne grupy mocno się wzbogaciły, a oczywiście ci na samym dole łańcucha pokarmowego dostali, że tak powiem, po tym odcinku ciała, w którym to plecy tracą swoją szlachetną nazwę. Bo co prawda w portfelach mieli więcej pieniędzy, no bo swoje płody roli nie przejadali, a sprzedawali na eksport, ale z drugiej strony nie mieli już na talerzach tych płodów rolnych i kupowali najtańsze byle co. Często były to tylko jakieś zupki chińskie czy inne tego typu proste dania. No i tu pomoc humanitarna stwierdziła, że trzeba ich wesprzeć w suplementacji wapnia, ze źródeł takich jak mleko. Ale że przewożenie świeżego mleka byłoby nierealne, bo zwyczajnie nie wytrzymałoby ono transportu, się popsuło, więc trzeba było to zrobić w jakiś inny sposób. I akurat tak się składa, że mleko w proszku nie tylko zajmuje mniej miejsca, mniej waży, no to jeszcze ma dość długie terminy ważności. A jeżeli jest odtłuszczone, to te terminy ważności wydłużają się jeszcze bardziej. Dlatego po prostu było to łatwe i wygodne, aby dostarczyć to w tej formie, a nie w formie świeżego mleka. Zwłaszcza że Gwatemala to nie jest łatwy teren w transporcie, że tak powiem. Tam drogi są często górzyste, często pozarastane, więc tym bardziej coś, co było małe objętościowo, a przynosiło więcej korzyści, było po prostu wskazane. Zresztą jak prześledzimy jakiekolwiek akcje humanitarne, które gdziekolwiek dowoziły mleko, no to zawsze było to mleko w proszku. Jeżeli ktoś pamięta albo miał w rodzinie kogoś, kto to przeżył, w każdym razie w roku, z tego co kojarzę, 2005 mieliśmy w Polsce powódź. I tym powodzianom jako takie dary wsparcia żywnościowego, poza tym, że dowożono cysternami wodę, bo ta w kranach się nie nadawała do niczego, To właśnie między innymi dostawali oni mleko w proszku. Również ryż, makaron czy jakieś konserwy, ale właśnie nie dostawali mleka w formie pitnej, że tak powiem, płynnej od krowy, ale właśnie w formie mleka w proszku, ponieważ to było łatwiej przetransportować, zwłaszcza na trudny teren powodziowy. Zresztą i wiele akcji charytatywnych w Afryce, organizowanych nawet i przez Polaków, polegało na kopaniu studni i przywożeniu między innymi mleka w proszku. I pytałaś też, Kasiu, o rok. No niestety nie mogę Ci tutaj podać konkretnej daty, gdyż to nie była jednorazowa akcja. To powtarzało się co jakiś czas. Choć głównie pewnie chodzi o to z mniej więcej lat 80., z samych początków, bo wtedy było najgorzej, no i dopiero wtedy zaczęto wprowadzać jakieś rozwiązania systemowe. I dzisiaj już sytuacja w Gwatemali jest dużo lepsza, choć nadal nie jest jakaś bardzo dobra. Podsumowując, po prostu zdarzyły się dwa wydarzenia jedno po drugim i zostały przez pana Jerzego Ziębę opisane jako łańcuch przyczynowo-skutkowy, co w logice nazywamy błędem post hoc ergo propter hoc. I najbardziej boli mnie to, że tego typu argumenty często przekonują wielu ludzi, a tego typu argumenty są po prostu bezpodstawne. No ale cóż możemy. Mam nadzieję, Kasiu, że pomogłem. I mam nadzieję również, moi drodzy widzowie, że mimo to, że nagrałem ten film typowo dla Kasi, którą swoją drogą miałem okazję poznać osobiście, czego ona zapewne nie pamięta, ale to już zupełnie inna historia. W każdym razie, cóż, dzięki za poświęcony czas. Jeśli się podobało, to dajcie jakąś ocenę pod filmem, napiszcie jakiś komentarz, udostępnijcie znajomym. A jeżeli chcecie więcej tego typu materiałów, no to subskrybujcie kanał. A ja się z wami dzisiaj już żegnam. I tak swoją drogą przypominam, widzimy się jutro na stacji Ateizm. I nie wyobrażam sobie, żeby miało was nie być. I przypominam, Lucjan, masz zadzwonić, tak? Tak się umawialiśmy? No, to tyle ode mnie. Miłego dnia. Do usłyszenia.